Bardzo miło mi witać Was w kolejnym odcinku Spoiler Included. Dzisiaj przemawiam do Was z tego miejsca, to znaczy z dworu, bo postanowiłem, że nie ma sensu kisić się w domu i fajnie jest wyjść na dwór pod warunkiem, że nie spotykamy się z ludźmi w momencie tej całej pandemii koronawirusa. Więc przemawiam do Was z dworu i <laughs> chciałbym dzisiaj ogólnie opowiedzieć Wam o dwóch książkach, które zrobiły na mnie całkiem spore wrażenie i tyczą się w jakimś sensie pandemii, epidemii, tudzież różnych wirusów albo grypy. Swoją drogą wyszedłem też na dwór, by zrobić kilka fajnych zdjęć. To jest aparat Olympusa, bodajże SP560OUZ, aparat kompaktowy, którego obiektyw mieści się w przedziale ogniskowych od 4,7 mm do 84 mm, a światło w przedziale od f2,8 do f4,5, czyli jest ok, taki no standardowy kompakcik. Generalnie on pozwala robić zdjęcia dosyć uniwersalnie i właśnie dlatego zabrałem go dzisiaj na dwór, by po prostu coś fajnego popykać. Chociaż jeśli chodzi na przykład o zakres tonalny, o możliwość rozmycia tła, zrobienia takiego mydła, to jednak nie umywa się do aparatu, którym kręcę zazwyczaj swoje filmy i którym no, robię też całkiem sporo zdjęć, a to jest Canon 700D z obiektywem 50 mm i światłem 1,8. Znaczy, to jest ta najszerzej otwarta przysłona, 1,8. Oczywiście można ją domknąć, ale jeśli chcemy rozmyć tło, to właśnie chodzi o to, żeby otworzyć. Więc najwyższa pora spędzić trochę czasu w samotności, choćby miało to być na dworze, i po prostu zająć się czymś. Ja dzisiaj porobię kilka zdjęć, pokażę Wam te zdjęcia i opowiem o dwóch książkach, które chodzą mi po głowie w związku z pandemią, która aktualnie panuje nie tylko w naszym kraju, ale na całym świecie. No i powiem Wam, całkiem fajny dzień dzisiaj pyknął. Sporo zdjęć udało się zrobić, takich naprawdę całkiem spoko. Większość z nich postaram się umieścić w tym filmie. Dam Wam też znać, czym były robione, bo część robiłem Canonem 700D, no a część robiłem tym kompakcikiem Olympusa, który Wam pokazałem. No i tam wiadomo, no ogniskowa jest mocno zmienna, a światło jest chyba od 2,8 wzwyż, wiadomo, że wzwyż. Ale kilka fajnych foteczek udało się strzelić.
Okej, zdjęcia już porobione, mieliście przyjemność je obejrzeć, dajcie znać, co o nich myślicie, a przejdziemy teraz do tematu głównego dzisiejszego odcinka, czyli dwóch książek, o których już od kiedy w ogóle zaczęła się cała ta jazda z koronawirusem, to chciałem Wam opowiedzieć. Pierwszą książką, którą niektórzy z Was pewnie znają jako lekturę szkolną, jest Dżuma Alberta Camus i to jest jedna z tych książek, które na szczęście poznałem dużo później niż podczas szkolnej nauki, bo wtedy pewnie przeczytałbym ją z przymusu i nie zrobiłaby na mnie wrażenia, no bo nic, co robisz z przymusu, zazwyczaj nie robi na tobie wrażenia, ani na mnie, ani myślę <laughs> na kimkolwiek. A ja miałem przyjemność przeczytać Dżumę już srogo po studiach, srogo po szkole średniej i w tym momencie bardzo mi się podobała i zrobiła na mnie ogromne wrażenie. To była ta egzystencjalna lektura, która faktycznie dała mi do myślenia, rozdzieliła w pewnym sensie prawo od moralności i opowiada o takim mieście gdzieś w Algierii, gdy jeszcze Algieria była kolonią francuską, w którym wybucha epidemia dżumy i miasto zostaje zamknięte na cztery spusty, tak jak niektóre kraje teraz na mapie Europy. I bohaterowie tej książki muszą po prostu nauczyć się żyć w tej właśnie społeczności, w społeczności, gdzie każdy może być zarażony, gdzie każdy może siać śmierć. I oczywiście pojawiają się tutaj ludzie, którzy starają się zarobić na całej tej epidemii. Pojawiają się ludzie, którzy starają się uciec z tego oranu, z tego miasta. W niektórych ludziach budzą się pewne takie bardzo ludzkie odruchy i taka chęć po prostu niesienia pomocy innym. I to jest naprawdę bardzo pokrzepiające i bardzo fajne. Dżuma wyszła chyba po raz pierwszy w 1947 roku, jakoś krótko po II wojnie światowej i jedna z interpretacji tej książki właśnie mówi o tym, że dżuma jest wojną, jest jakby pierwiastkiem zła w człowieku. I nigdy nie możemy powiedzieć tak do końca, że zwalczyliśmy dżumę, ponieważ ona tak czy owak w jakiejś kolejnej inkarnacji powróci, albo powróci po prostu kolejny szczep choroby. Jest to takie <laughs> uniwersalne stwierdzenie, które odnosi się do całego człowieczeństwa i tego jakby co z człowieczeństwem idzie w parze, czyli właśnie do konfliktów, konfliktów zbrojnych, wojen. Tak czy inaczej, Dżuma ma świetnych bohaterów, ma bardzo fajny konflikt i mówi coś, ma naprawdę niesamowite przesłanie, więc każdemu z Was polecam. Kto nie czytał, bo po prostu nie chciał tego czytać jako lekturę, to po prostu może przeczytać teraz sam dla siebie. Ja tak zrobiłem i nie żałuję. Natomiast drugą książką, o której chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć, jest Bastion Stephena Kinga. Bastion opowiada o tym, jak amerykańskie laboratoria wojskowe opuszcza szczep wirusa supergrypy, który jest niesamowicie niebezpieczną bronią biologiczną. Prawdopodobnie był opracowywany z myślą po prostu o walce, o konfliktach zbrojnych amerykańskich, ale po prostu wydostał się trochę za wcześnie z miejsca, w którym trwały nad nim prace i teraz panoszy się po całych Stanach Zjednoczonych, a wkrótce po całym świecie i dziesiątkuje populację ludzi wszędzie. Na przestrzeni zaledwie jakichś 400 stron w tej monumentalnej książce, bo cały Bastion ma jakieś 1300 stron, czy 1400 niecałe, No to na przestrzeni pierwszych jakichś 400 stron faktycznie dochodzi do totalnej epidemii i z początkowej populacji ludzi zostaje na świecie jakieś 0,4%, czyli bardzo, bardzo niedużo. I oczywiście kapitan Trips, bo tak się nazywa ten szczep supergrypy, rozprzestrzenia się tak szybko, że ludzie zostają nim totalnie zaskoczeni i umierają w sytuacjach, w których chwilę wcześniej jakby myśleli, że są kompletnie zdrowi, dopiero zaczynali lekko kasłać. Mnóstwo ludzi umiera na przykład w samochodach, próbując opuścić duże ośrodki miejskie. Mnóstwo ludzi umiera w takich no wręcz codziennych czynnościach, a bohaterowie, którym udaje się przeżyć te 0,4% całej populacji ludzkości, zaczyna mieć sny i w tych snach widzą jedną z dwóch postaci. Albo widzą człowieka w czerni, spowitego takim ogromnym mrokiem, który zaprasza wszystkich chętnych, którzy są z gruntu źli, do Las Vegas, gdzie zamierza ich wszystkich po prostu zjednoczyć, tak by zło mogło rozkwitnąć w pełni. Albo ci, którzy przeżyli, śnią o afroamerykańskiej starszej kobiecie, która z kolei wzywa ich, by coś razem zbudowali, by zbudowali razem coś dobrego w Boulder w stanie Maine. I te dwa miasta, Boulder i Las Vegas, stają się tak jakby centrami sił, sił dobra i sił zła. Był serial na podstawie Bastionu i w mojej opinii serial jakby ma wszystkie wady tej fabuły, a jednocześnie praktycznie żadnej z zalet. To znaczy, ta książka jest naprawdę bardzo mocno przegadana. Wielu ludzi jakby zarzucało to Bastionowi i ja jakby mogę się pod tym w pewnym sensie podpisać, ja po prostu nie uważam, żeby to była wada. Faktycznie w Bastionie jest bardzo dużo dialogów, bohaterowie praktycznie cały czas o czymś dywagują, zastanawiają się nad losem całego świata i swoim własnym i dużo na ten temat mówią i spekulują, jak teraz może być, co się teraz stanie. Jest dużo w ogóle takiej myśli socjologicznej przemycone w Bastionie. Jeden z bohaterów jest nawet socjologiem z wykształcenia i właśnie w większości on dzieli się takimi swoimi spostrzeżeniami, ale jednocześnie w książce to całkiem dobrze działa, bo jednak książka, fabuła pisana zawsze sprowadza się do tego, że musimy ją przeczytać. Czy czytamy pewne rzeczy w dialogach, czy czytamy po prostu opisy akcji, to tak czy owak pochłaniamy po prostu napisy. Inaczej to się ma w momencie, gdy coś oglądamy i na przykład oglądając ten miniserial faktycznie można się zmęczyć, słuchając w kółko tych samych dialogów praktycznie o niczym, jednocześnie mając to wrażenie, że prawie nic się tutaj nie dzieje. Dlatego Bastion jest jakby trudny do sfilmowania. On działa świetnie na bazie powieści, świetnie na bazie beletrystyki, bo właśnie nie realizuje wcale praktycznie tej metody show not tell. Tam niewiele się pokazuje w Bastionie, bardzo dużo się właśnie mówi, bardzo dużo się opowiada, bardzo dużo się słyszy różnych historii. Ktoś komuś coś opowiada, co słyszał dawno, dawno temu.
I w ten sposób jakby cała ta książka płynie. Czyta się to według mnie fenomenalnie, ogląda słabo. A jest teraz mowa o jakiejś nowej ekranizacji, która ma powstać w ciągu najbliższych lat. Prawdę mówiąc, czekam. Bastion ma fantastycznego antagonistę, Randalla Flagga, takiego chyba flagowego, nomen omen, antagonistę Stephena Kinga. King nigdy nie wymyślił kogoś bardziej przerażającego. I nie ma lepszej powieści, ani lepszego opowiadania z Randallem Flaggiem, bo faktycznie ten antagonista pojawiał się, ten adwersarz w wielu różnych tekstach tego autora, ale nigdzie nie został zrealizowany lepiej niż właśnie w Bastionie, więc choćby z uwagi na to warto przeczytać Bastion. Bastion to jest fantastyczna książka właśnie na taki czas jak teraz, to znaczy na sytuację, gdy macie 2 tygodnie wolnego i gdy musicie siedzieć w domu, gdy nigdzie nie możecie wyjść i na dobrą sprawę powinniście siedzieć i pochłaniać popkulturę, no bo czym innym ciekawym można się zająć w takiej sytuacji. Nic mi nie przychodzi do głowy. No chyba że lubicie tańczyć breka, no to oczywiście zawsze możecie potańczyć sobie na chacie albo zrobić jakiś fajny workout. To bardziej ja, niekoniecznie wy. To chyba wszystko, co chciałem wam opowiedzieć dzisiaj. Cieszę się, że byliście ze mną podczas tego odcinka. Dajcie znać, co myślicie o zdjęciach, które wyszły spod mojej ręki. Zdecydowanie nie są to arcydzieła. No i dajcie znać, czy przekonałem was do Bastionu albo do Dżumy Alberta Camus. Czy coś z tego zamierzacie przeczytać. Chociaż jak znam życie, to i tak pójdziecie po prostu po jakiś komiks. Chociaż właśnie, był komiks The Stand, był komiks Bastion, nigdy go nie przeczytałem. I to jest w sumie dobra myśl, by po coś ciekawego ruszyć teraz, <laughs> więc zorientuję się, czy w ogóle jest dostępny na Comixology. Dobrze, że sobie przypomniałem. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku Spoiler Included. Cześć!